Tak, najlepiej przeklinać. Pozdrawiam ludzi z czatu. Dobra, ja się rozłączam, bajo. Dobra, nie chcę, żeby ta osoba do mnie dzwoniła. Myjesz, wbijajcie! Sorry za, bo mój brat. Ile subów? Subków? Nie wiem. 17. Kurwa, 17, a co? 17! 17, kurwa. <laughs> 17, miałam wcześniej 15. Od tego live'a. Mam. <laughs> Wejdź. Wbijajcie na live'a. A z włamem na konto to był Pranczek, pewnie Jarek Wojtyła. Wojtyła pewnie wejdzie, Wojtyła na live'a. No ho, na live'a. Ale faza sława jest. No XD, X. Siema, chcesz moda? Siemka. Chcecie losu na moderatora? Ja jestem głupi, nie mogę nawet potem skoczyć. Chcesz moderatora? Chcesz moderatora, kuźwa? A jak przeklinam, to sorry. <laughs> Kuźwa, to nie. Boże, jaki ja mam ubaw, co nie powiedziałam wczoraj. Wiedziałam, że wejdziesz. Ładny masz głos. Dziękuję ci, kochana, i siemaneczko, kochani. Dzięki, ale w realu być nie chcesz. Jesteś. Pozdrawiam cię, moja kochana. Pozdrawiam was, te trzy, dwie osóbki, czy tam trzy. Boże, pozdrawiam was. Chcę unieść się na wietrze. Mogę być kim zechcę. Dobrze. Lecę tam, gdzie niezgrany ląd. Sięgam, gdzie nie sięga wzrok. A na są to my land. Muszę jeszcze się pouczyć. A wiecie co? Dostałam wyróżnienie w przedszkolu, co nie? I takie coś. Dostałam wyróżnienie, a jeszcze taka czterolatka wygrała. I słuchajcie mnie uważnie.
Bo za scenę kuźwa jej pomagali, czyli jej pomagali, a ja dostałam to wyróżnienie. Gdy miałam 6 lat, to ja chodzę do drugiej klasy podstawówki i prowadzę tym. Pozdrawiam moją koleżankę Kalinę. Unicorn. Ej, jak chcecie, mogę wam trochę zaśpiewać Roxy, ale pewnie to nie wypali, bo pewnie dużo osób ucieknie. Chodzi na live. Która tyłką. Czekajcie, powiem wam coś takiego debilskiego, co nie, że ja CH się pisze, chodzi się. To CH, a nie samo H. Podejrzewam, że masz Pink Fluffy Unicorn, the Seed or Rainbow. Pink Fluffy Unicorn, the Seed or Rainbow. Piszemy tutaj na czacie, wbijamy tutaj na czat. Piszcie mi, co mam zaśpiewać tutaj na tym czacie, co jestem teraz. Wbijesz! Kurde, o co ci chodzi? File, file, pink. Piszcie mi. Cały czas jestem mi tytuł piosenek, co mam zaśpiewać. Piszesz? Tak, piszę. <laughs> Piszcie mi tytuły piosenek, co mam zaśpiewać. Na przykład teraz Roxy, na przykład chcę unosić się na wietrze, mogę wyjść kim zechcę, lecę tam, gdzie niezgrany ląd, sięgam, gdzie nie sięga wzrok. I'm sorry, I took in my lunch. Zaśpiewaj. O, parabole. Czekajcie, tylko muszę sobie włączyć i ty. Czekajcie, parabole. Tańczą parabole. Tu, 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 para. Parabole tańczą. Kurde, parabole tańczą.
Parabole tańczą, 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 parabole.
Tańczą, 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 tańczą. Tańczą, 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 parabole.
Parabole tańczą, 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 parabole.
Parabole tańczą, tańczą, parabole tańczą,
Parabole tańczą, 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 parabole.
parabole tańczą, tańczą, tańczą. Tańczą, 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 parabole.
Parabole tańczą, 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 tańczą.
Parabole tańczą. Parabole. Hej, hej.
Parabole tańczą. Ja cię nie widzę na live. Hej, parabole tańczą. Kurde, ja mam umaw. Jeszcze 10 tego. Dobra. Tam bana. Chcecie team bana? Dobra. Napiszę wam XD z serduszkiem, bo was kocham was mocno. Czemu? Chcecie Team Bana. Żółty na wierzchu, biały w środku Team Bana. A zwykle. No to pisz, kurde. Co? Skoda. Szy. Skoda, a nie Skoda. Co? Co? Chcę. O, dobra, butla coli. Pierdolę się. <laughs> Dobra, jeszcze raz.
Tańczą, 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 tańczą parabole. Parabole tańczą, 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 tańczą parabole.
Parabole tańczą, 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 parabole.
Parabole tańczą, tańczą.
Tańczą. Parabole tańczą. Butla, kurde, coli. Narycz, Coca-Cola.
Po co ten cały gaz? Masz kole, dodaj Mentosa. Nie martw się o to, ty głupia to. Kola to życie, o którym marzycie. Coca, Coca-Cola, kola pod koła i nitro masz. Coca, Coca-Cola, Pepsi to nie Coca-Cola. Pomiędzy butlą a korkiem szatan gazowy i beka cię serce chce. Publicznie nie możesz, znamy twój problem, opowiedzą ci o ble ble. Coca-Cola, Coca-Cola, mógłbym wypić tego litr. Cola zero to nie cola, nie pij tego, bo to syf. Napijmy się tak, napijmy się tak, od tego gaz zrobi ci sześciopak. Napijmy się tak, napijmy się tak, od razu zrobi ci się sześciopak. Sześciopak, nie żaden boiler, dopóki obok mnie moja cola. Moja cola, mój sześciopak, moja cola, mój jest kozak. Cola, mademoiselle, a nie jakiś dziwny DRPR, jakaś hop cola, ohydny Schweppes.
Dobra. Teraz w szeregu kurde, i będę
Ej, Narcyz grubasie, ile ty masz w pasie?
Ile ty masz pasie? Sorry, ale to nie do was.
Ale ty masz pryszczaty ryj. Szkoda, że tego w kamerze nie widać. Ej.
Nikoś ty żryj kupę, żryj kupę, bo dostaniesz mocno kopa w dupę. Kopa w dupę, nawet nie wiesz, co to prestiż. Śmierdzisz i do tego głośno pierdzisz.
Ej, sorry, to nie to was kurde było. Przestań, przepraszam, moi widzowie. Sorry, teraz co? Lil Masti. Forever. Czekajcie. Boże, przestałam, przepraszam, że was... Nie. Czekajcie, ona jest grzeczna. A, ja jestem grzeczna, kurde. XD. XD. Kochane moje misiaczki. Ja chciałam <laughs> powiedzieć śmigus dyngus. Mogę zaśpiewać Timbanę. Ona pisze na R. A, dobra, już wiem. Tak, pozdrawiam cię. <laughs> Dobra. Serio za pslokę. Nie. Stało ja nawet... Dobra, co chcecie, żebym zaśpiewała kuźwa? Bo przecież ja nie dam rady. Ja nie mogę przestać śpiewać. Parabole tańczą, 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 tańczą. Parabole tańczą, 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 tańczą. <laughs> Kurwa, przepraszam. Parabole! Puszczę se potem parabole. Ale potem parabole tańczą, tańczą. Rozweselę was. Parabole tańczą, tańczą. Ona lubi pomarańcze, o, o, o. Lubię, kiedy na nią tańczę, o, o, o. Tak polej szampana, o, o, o. Tańczy do białego rana. Ej, lubicie Timbanę? Ej, potem wpadacie na mojego TikToksa. Trochę mi było widać ryj, ale to nic. Tańczy, o, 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 a, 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 kurde. Kamerzysta czy Kruszwil? Ja wolę kamerzystę, bo Kruszwil to mówi teraz płacze. Czemu płaczesz? Czemu? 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 Czemu płaczesz? Ej, mogę wam... Czekajcie, ja wam powiem sekret z moim kol. Chcecie hasło do mojej koleżanki konta? Hasło to... Dobra, nie powiem wam.
Nie, bo przecież by mnie koleżanka się wkurwiła. Nie powiem inaczej, bo nie lubię słowo ry. Aha, ryja nie lubisz swojego. Tuli, Boziu. Przepraszam, że znów powiedziałam ryj, a potem znów to powiem prędzej przepraszam. Ej, mogę powiedzieć znów ryj? <laughs> Okej, Boziu, wszystko jest inaczej. Ej, słuchajcie. Takie coś by było fajne, jakby moderatorzy dodali wersje robocze albo prywatne, jak na TikToku. Macie dla znajomych tylko, prywatne i publiczne. Zapraszam na TikToka XX, podłoga, podłoga, Natsumi, podłoga, a nie masz TikToka, tak mam. Podaję wam nazwę, a i mówcie, mam pseudonim tak naprawdę Duszka, ale nie jestem Klaudia, tylko Natalia, ale nieważne, bo moja siostra ma cię też na imię Klaudia, ale mam pseudonim Duszka. Podaję wam TikToksa tutaj XX. Huhu, no mam ileś tam obserwujących. Kurde, nie wyśmiewajcie się z mojego ryja. Zostaw subka na kanale! Jak nie bierzesz tego na poważnie. Dwie podłogi, podłoga, podłoga X. Coca-Cola, Coca-Cola, zero. Ja nie mogę śpiewać. Ja pamiętam nadal, co śpiewam. Pamiętam, że śpiewam na moja planeta. Czekajcie, mogę wam... Hashtag mój to basem. Mokra będziesz. No będę mokra. <laughs> Mokra będziesz. Ja się lubię kąpać i takie tak, patrzę. Tara, zawiesiło mi się coś. Dobra, ale nie jesteście... Parabole tańczą, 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 tańczą. Parabole, ja jestem. O, granie w parkour, ale mnie Mikalu teraz nie obchodzi. To będzie, śpiewasz teraz parabole. O nie, znów parabole. Znacie? O dobra.
Dobra, jeszcze raz te parabole tańczą. Śpiewam 10 minut, parabole tańczą do 19:27. Parabole tańczą. Parabole tańczą. Brawo. <laughs> Parabole tańczą.
Parabole tańczą, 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 parabole. Parabole tańczą, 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 parabole. Parabole tańczą, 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 parabole. Parabole tańczą, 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 tańczą.
Ej, a chcecie mieć tutaj na miniaturkę, chcecie mieć parabole, parabole po prostu. Nudy, ale wbijać, no serio, musicie. Parabole tańczą, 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 tańczą. Motowe, YouTube, otube, ja mam jakieś memy, dobra. Parabole tańczą, tańczą, tańczą. Dobra, wklej. Parabole tańczą, tańczą, tańczą. Ej, wolicie parabole czy Timbana? Żółty na wierzchu, biały, środek Timbana. Powiesz, parabole tańczą, tańczą, tańczą. Aha. Czekajcie, zobaczymy, czy nam się to... Okej. My się nie podajemy. Bramy się tego, ale ej! Czy mi się to nie ładuje? Ja chciałam parabole! Parabole! Ja chcę parabole tańcą! Ja chcę parabole, a nie tu. YouTube, MP3, YouTube, YouTube, MP3, MP3. Nie, jak mi się nie pobiorą parabole, to będę zła i wściekła. No kurde, co ja robię? Parabole tańczą, tańczą, tańczą. Co to jest? Dobra, już tam się ładuje. Parabole tańczą, tańczą, tańczą. Ej, i co się? Ej, podaj link, wklej. Przekontruj na MP3.
Aha, parabole tańczą. Nie mogę serio. Dobra, 10 godzin serio parabole. Te parabole mnie wkurzają. Parabole tańczą, tańczą, tańczą. Ale jakieś klucze. Jakieś klucze.
Parabole tańczą, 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 parabole, parabole tańczą.
Dobra, 3 minuty parabole. Dobra, parabole! Tańczą, tańczą, tańczą. Kurde, jestem zakochany już w parabolach. Parabole tańczą, tańczą.
Panienko, idę już spać.
Aha, okej. To idę.
Ja chcę iść już taki.